Zapraszamy na CHORZOWSKI SERWIS INFORMACYJNY. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia.
Jak co roku w okresie wakacyjnym chorzowskie instytucje kultury przygotowują specjalną ofertę dla najmłodszych mieszkańców. Tropiciele wakacyjnych przygód. Pod takim hasłem prowadzone są warsztaty przygotowane przez Starochorzowski Dom Kultury.
Starochorzowski Dom Kultury oferuje letnie warsztaty artystyczne, które trwają cały lipiec i są podzielone na dwa turnusy. Oczywiście w odmiennych tematach. Pierwszy turnus jest detektywistyczny, tropimy wakacyjne przygody, a w drugim turnusie będzie bardziej wodnie, będzie dużo rybek, piratów, więc będziemy się obracać w tym wodnym klimacie. Spędzamy dużo czasu na dworze. Dzisiaj akurat jesteśmy w Parku Śląskim i tropimy wakacyjną przygodę, mianowicie tradycyjne podchody.
Musieliśmy odszukać koperty, w których były napisane zadania, które musieliśmy wykonać. Jakie wykonaliśmy, szliśmy po strzałkach aż i musieliśmy znaleźć dziewczyny, które były gdzieś ukryte. Bawimy się i jest bardzo fajna atmosfera.
Więcej informacji na temat wakacyjnych zajęć w Starochorzowskim Domu Kultury można znaleźć na stronie sdk.org.pl oraz facebookowym profilu instytucji. Muzeum w Chorzowie zaprasza na wystawę poświęconą stuleciu ruchu Chorzów. Znalazły się na niej różne eksponaty związane z wieloletnią działalnością klubu, w tym Puchar Króla Maroka Mohameda V.
Jest to puchar zdobyty w roku 74. Był to turniej międzynarodowy organizowany w Maroku. Swoim zasięgiem obejmował nie tylko Europę i Afrykę, ale także na przykład Amerykę Południową, ponieważ brały w turnieju udział kluby na przykład z Brazylii, Argentyny czy Urugwaju. Ale poza tym mamy też inne bardzo ciekawe dokumenty. Na przykład udało się pozyskać od Stowarzyszenia Wielki Ruch dokument w zasadzie założycielski Ruchu Chorzów, bo jest to lista pierwszego zarządu z kwietnia 1920 roku. Mamy także dokument z roku 23, z momentu, kiedy klub połączył się z kolegami niemieckimi, Ballspiel Klub. I z tego właśnie okresu jest też lista zarządu. Mamy piłkę z okresu przedwojennego, mamy wreszcie całą kolekcję pamiątek po Gerardzie Cieśliku, udostępnioną przez jego syna.
Ze względu na konieczność zachowania środków bezpieczeństwa w celu ograniczenia rozprzestrzeniania się koronawirusa, na terenie wystawy w jednym momencie może przebywać maksymalnie 5 osób.
W ramach festiwalu otwarcia Centrum Integracji Międzypokoleniowej w Chorzowie 10 lipca zaproszono mieszkańców na seans w kinie plenerowym. Za siedzibą centrum stanął wielki ekran, na którym został wyświetlony filmowy klasyk z Marilyn Monroe, Pół żartem, pół serio.
Kino w plenerze. Forma dosyć znana chyba wielu i nie tylko przez nas organizowana, ale chcemy też spróbować wszystkich tych form rozrywki, które się mieszkańcom podobają i mamy nadzieję, że akurat ta też im przypadnie do gustu.
Kino plenerowe to nie jedyne przedsięwzięcie zaplanowane w Centrum Integracji Międzypokoleniowej w najbliższym czasie.
Takim najbliższym naszym wydarzeniem w końcu lipca to będzie 25-26 Festiwal Kawy. Myślę, że to taka impreza, która będzie obfitowała w wiele wydarzeń dookoła samego jakby festiwalu kawy, samego spożywania kawy, testowania, kupowania. Myślę, że będzie dużo atrakcji. Warto śledzić nasze zapowiedzi na profilu facebookowym Centrum Integracji Międzypokoleniowej.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.